Idealnie pomalowany pędzlem, jak widać. Nie ma lipy, nie ma miękkiej gry. Rybacy. Także kutry rybackie są. Jest tego tutaj sporo, jak widać. No. Tutaj jest deska, po tej desce się wchodzi. Tylko że będzie bujać.
Ale ten, stabilizacja.
Idziemy do Kost. Na kawusie. Co? Dziubniesz? Ciasteczka, ale nas interesuje głównie kawa. O. I tam będziemy zaraz ogarniać kawę. Ostatnie godziny na Malcie, kolacja.